Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. No tu dzisiaj taki luźny odcinek na zasadzie vloga. Jeżeli się gdzieś przejęzyczę lub pomylę, to nie będzie raczej cięć, czyli surowe nagranie prosto z kamerki. Informacja jest dość pilna. Kolejność odcinków miała być inna. Planowałem teraz parę takich zastępczych odcinków, żeby na kanale się coś działo, a ja żebym miał czas spokojnie montować te główne materiały. Natomiast chcąc wykorzystać pogodę, bardzo intensywnie kosiłem na działce przez ostatnie dwa dni. No i muszę niestety Was powiadomić, że wykończyłem demona. Demon nie przeżył eksperymentu, padł. Nie wiem jeszcze, co było główną przyczyną awarii, ponieważ jeśli chodzi o przebieg eksperymentu, to najprawdop- największe prawdopodobieństwo było zatarcie. Inaczej, największe prawdopodobieństwo było takie, że kosa padnie z powodu zatarcia. Natomiast objawy nie do końca były typowe dla zatarcia. Kosa miała moc do samego końca. Chodziła na pełnych obrotach do samego końca. Raczej dźwięk wskazywałby na to, że coś się urwało w silniku. No i sekcja, sekcja zwłok wykaże, co tam się stało. Zobaczymy, czy to eksperyment był winien tej awarii, czy może coś innego. No, nie miała lekko. Mimo wszystko mogę powiedzieć, że eksperyment jednak był udany, przynajmniej tak w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach, ponieważ kosa padła po dwudziestu dwóch litrach mieszanki. Wytrzymała naprawdę dużo, a nie miała lekko. Przez te dwa dni siedem litrów mieszanki poszło. <clears throat> Było sporo trawy, ale też całkiem sporo gęstego zielska. Może niezbyt wysokiego, bo to już był drugi pokos, ale bardzo gęstego. Ale bardzo gęstego i naprawdę miała ciężko. No, niektórzy pewnie powiedzą, że co to siedem litrów mieszanki w dwa dni. No, ale trzeba wziąć pod uwagę, że raz, że trochę pogoda mi przeszkadzała. Przedwczoraj wyjechałem później niż planowałem. Wczoraj też były ma- małe perturbacje. No i druga sprawa jest taka, że ciężko jest pogodzić nagrywanie z pracą. Trzeba rozstawić sprzęt. Yy, nieważne jaki to by nie był sprzęt, czy stara komórka, czy jakaś stara kamerka, to jednak trzeba to rozstawić, żeby mieć jakieś ujęcie, czy z boku, czy chociażby z kasku. Yy, to wszystko jest dodatkowy czas, yy, w czasie którego moglibyśmy już zwyczajnie po prostu kosić.
I, no i generalnie przeboje były, ponieważ zaopatrzyłem się w zapas dodatkowych baterii, które już kiedyś tam sobie dokupiłem. Natomiast nie przewidziałem, że skończy mi się miejsce na karcie pamięci. <laughs> Widocznie ostatnich nagrań nie zgrałem i po prostu nie wiem, ile z tych moich, ile z tego mojego koszenia, z tej mojej walki wczoraj się nagrało, ponieważ dopiero podczas tankowania się zorientowałem, że ja chciałem sprawdzić, czy bateria już się kończy, czy wymienić baterię, to się zorientowałem, że brakło miejsca na karcie pamięci na kamerce, na, na kasku, którą mam. Natomiast drugą kamerkę włączałem od czasu do czasu podczas bocznych ujęć, bo po prostu no, no nie da się wszędzie ustawić tak, żeby ładnie sfilmować. <clears throat> No więc zobaczymy, ile z tego wszystkiego się nagrało. Natomiast no, ciąłem do późnego wieczora, kosa padła, to już się praktycznie ściemniało, więc jak wróciłem do domu, to po prostu zostawiłem cały sprzęt w, w samochodzie, kamery też zostawiłem w samochodzie. A ja poszedłem zjeść obiad, kolację, umyć się i spać. No i myślałem, co poszło nie tak. Chociaż spodziewałem się, że kosa może nie przeżyć tego eksperymentu. Jednak po piętnastu litrach, kiedy pracowała bez jakichkolwiek, jakby to powiedzieć, bez jakichkolwiek niepokojących objawów, nabrałem takiej pewności siebie, że cały eksperyment ukończę i wszystko będzie ok. No, stało się inaczej, ale coś więcej dopiero będę mógł powiedzieć po rozbiórce kosy, po sek- sekcji zwłok. Dopiero wtedy dokładnie stwierdzę, co tam się stało. Bo też trzeba liczyć, że to jest jednak Chińczyk i mocno obciążony, może też po prostu paść z przyczyn naturalnych, tak? Czyli jakaś część mogła nie wytrzymać i po prostu się rozlecieć. Tym bardziej, że lekko nie miała, jak widzieliście przed chwilą. Świeżo zakupiona głowica, którą kupiłem we wtorek. O tym też zrobię materiał, bo wyszła zabawna sytuacja, że w podobnym czasie ja kupiłem głowicę, oprócz tej jeszcze inną, o której Szymon zrobił recenzję i o której pan z kanału Praca Kosą i Pilarką <laughs> zrobił też odcinek. Więc można powiedzieć, że synchronizacja niesamowita w czasie. No ale tutaj jest żyłka dwa sześćdziesiąt pięć, czyli dwa siedem w zaokrągleniu. Na pokrzywy, więc kosa lekko nie miała. I tak uważam, że długo wytrzymała. <clears throat> Teraz wiecie, po co te ankiety robię. Między innymi z ankiety można się dowiedzieć, że ta kosa wytrzymałaby przynajmniej Około sześćdziesiąt procent osobom biorącym udział w ankiecie wytrzymałaby na gwarancji. Tak eksploatowana, jak ja ją eksploatowałem. Bo trzydzieści sześć procent osób spala do pięciu litrów. A swoją drogą muszę zrobić drugą ankietę i bardzo Was proszę o udział w tej ankiecie, <clears throat> ponieważ dopiero w trakcie eksperymentu dotarło do mnie, że tam by powinienem inaczej sformułować pytanie. Pytanie było jak najbardziej super, mniej więcej wiadomo, ile kto zużywa w sezonie jedną kosą mieszanki paliwowej, bo wiadomo, że nie wszyscy używają zawodowo kosy i nie wszyscy mają też jakieś gospodarstwa, sady czy inne większe areały do koszenia. Ale właściwie skoro robię eksperyment na chińskiej kosie i on się miał tyczyć chińskich dwusuwów, to powinienem tam zadać pytanie y, tylko i wyłącznie użytkownikom chińskich kos. I dlatego zrobię drugą ankietę, gdzie będzie takie same pytanie, ale w ankiecie będę prosił o to, żeby brali udział tylko właściciele chińskich kos. A jeśli ktoś ma i chińskie, i markowe kosy, to jeśli będzie w stanie w przybliżeniu określić, ile w sezonie spala mieszanki na najczęściej przez niego eksploatowanej chińskiej kosie, no to będę bardzo wdzięczny. Więc ankieta pojawi się niedługo na moim kanale. Zapraszam Was do udziału w tej ankiecie. No a ja się ogarniam, że tak powiem, nabiorę trochę sił i zabieram się za montowanie materiałów, a jak zmontuję najważniejsze materiały, które mają się najszybciej pojawić na kanale, no to zabiorę się za sekcję zwłok. Trzymajcie za mnie kciuki, bo tak jak zawsze powtarzałem, ja nie jestem mechanikiem. Owszem, może i teoretycznie trochę tam wiedzy mam, bo, bo jednak zajmowałem się zawsze maszynami w pracy. Jednak nie czuję się jakiś super kompetentny przy rozkręcaniu tego typu maszyn. Mam też niedobory w narzędziach. Nie mam porządnego miejsca warsztatowego. I już nie chodzi o jakieś profesjonalne miejsca, ale po prostu nawet nie mam takiego kącika przygotowanego do rozbiórek różnego rodzaju sprzętu. No i po prostu będzie to moje, że tak powiem, od co najmniej kilku lat dziewicze rozbieranie dwusuwa. No może nie pierwsze w życiu, ale, <laughs> ale przynajmniej jeszcze Chińczyka tak na części pierwsze nie rozbierałem, więc yy, w końcu musi być ten pierwszy raz. Trzymajcie kciuki, będziemy robić sekcję zwłok, na pewno nagranie z tego będzie, nie obawiajcie się. Sam jestem ciekaw, co tam się rozleciało w tym silniku i sam jestem ciekaw, jak po tym eksperymencie wygląda. Więc do następnego, trzymajcie się i hej.